Hej, witam was bardzo serdecznie, tutaj Hantaa. No to jest kolejny odcinek Wiedźmina. Jednakowoż tak specjalnie chciałem tutaj a, pokazać <laughs> obrazeczek Wiedźmina i powiedzieć, że uwaga, jest to setny odcinek Wiedźmina, z czego jestem strasznie dumny. Udało mi się ponad sto odcinków, znaczy nie, sto odcinków de facto nakręcić, a jak Bozia da, to jeszcze więcej niż te sto nagram. Mam na myśli oczywiście jeszcze kolejne dodatkowe historie, tylko ja nie wiem jeszcze, czy rozegram, czy nie rozegram, prawdopodobnie tak. No więc tak, szczęśliwego Nowego Jorku, Jorku i smacznego jajka na święta życzę wam Hantaa. Trzymajcie się. Okej, no i wracamy. No i tymczasem dowiedziałem się dwóch ciekawych rzeczy. A, znaczy tak, ten magazyn, no to wielokrotnie się tu wchodziło. Dowiedziałem się, jakich znaków trzeba użyć. Szkoda, że tak z dupy wymyślili to. Trzy razy art trzeba na to walnąć. I już. No ale okej, przeniosło mnie. Gdzieś znowu coś w kanałach. No upiór. O, to jest ta komnata niżej? Podobna. Eee, ten gość w Misiu Kudłaczu, ja wam go w sumie pokażę. Jak pójdę się przespać. Ten z ludzi tego, tego. No dawaj. O, tu jest kamień drogi, jakieś drzewo. Znowu upiory. Dwa tylko. Dawaj go. Ubij, ubij, ubij upiora. A tu mu kolegę zabijam. Chtysz. Luls, wylądowali dokładnie tak samo. Tylko kawałek obok. No i mamy tutaj e, rzecz, która zainteresuje tego kolekcjonera naszego. Ponoć w tym skarbcu. Czy nawet to wejdzie nam w przedmiot. O właśnie, jest, o właśnie, to jest Sefira Tiperaf, ta, którą później będziemy we właściwej części oczywiście tam e, ją trzeba będzie od nowa szukać. Nie wracamy sobie.
Ale fajne jest to, że z tym kamieniem drogi, że, że sadzę tym, tą energią i mi to odnawia, jak w niego przywalę energią, a nie tak jak w poprzednim razem, że tam coś nie tak było. Nie mogłem przejść. Dobra. Um, jestem tu na dole. Wejdźmy tu. O tych nic nie wyczytałem. Ale tak w sumie tylko przeglądałem. Ktoś, ktoś po prostu na, ma, na jakimś blogu e, dwa wpisy dał. Właśnie opisy do tych misji. No, ciekawy pomysł. E... O, ten Jemierasz, Jeremiasz Tryk. E... To jest przyszły Baranina.
Spadaj! Bywaj.
W sumie ciekawe, że... Hm. No dobra. Um... Wyjdźmy. To tak odnośnie tego. Nie oddamy to jeszcze. Tomka, to, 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 to. A, mieliśmy się przespać, cholera jasna. To zróbmy to. Zróbmy to może do nocy. Pójdziemy do lożku i spróbujemy jeszcze te walki tam wygrać. Um, ponieważ jest tam też ciekawy motyw. A, czy no, tak, żeby pokazać po prostu, gdzie on jest. Tak, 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 tak.
Szukam rozka.
Idź spać. Idź spać do nocy. Do nocy. Chtsz, chtsz. Także się jeszcze kawałek przejdziemy, zanim oddamy te pieniądze. No ale to. No, dawać. Wstawaj. Mm. Dobra. A, a wiem, do tego kolekcjonera chciałem iść. No, też często mi się zdarza myśleć w ten sposób. Jak tamtemu kolesiowi. Zium, zium, zium. Dobra, no ale kończymy. Chociaż nie wiem, czy mi się chce iść do tego lożku. Zasadniczo to nie wiem. Chyba nie.
Natknąłem się na jakiś dziwny kamień. Może ci się przyda.
Pokaż. Mój drogi, znalazłeś jedną z dziesięciu sefir. Zdaje się Tiferet, wytwór gnomów. Gnomy to najstarsza ze znanych nam rozumnych ras.
Znają się na obróbce metali jak mało kto.
Gwichyry, miecze wykuwane przez gnomy, uważane są za najlepsze na świecie.
Gnomy wierzą, że alchemia może być drogą do poznania natury wszechrzeczy. Sefiry to ich mistyczne kamienie. Sefira idealnie uzupełni moją kolekcję. Dam ci za nią pięćdziesiąt orenów oraz księgę zielarską.
Tak, bardzo dużo.
Świetnie. Przyjdę ponownie, gdy znajdę coś interesującego.
Posłuchaj, bardzo wzbogaciłeś moją kolekcję i chciałbym okazać ci swoją wdzięczność. Doszły mnie słuchy, że potrzebujesz pieniędzy, więc pozwól, że wesprę twoją sprawę. Oto czterysta orenów.
Dziękuję. Przydadzą się.
No ależ to żaden problem. Nie uszczupliłem nadmiernie majątku moich przodków.
O, to akurat właśnie tak jest, nie? Że mm, tak, że mamy tutaj ileś tam e, mm, powiedzmy dla jednej postaci ileś rzeczy do wykonania. Jeżeli wykonamy wszystkie, na przykład czasem w prze-, na przeciągu całej gry, tak jak u na przykład Wielkiego Łowczego, czy u tego Zachaina Schmidta, no to dostaniemy coś w zamian. Tutaj akurat ten dał nam czterysta orenów. E, dobra, już nie chce mi się iść do tego lożku. Tam już nie zarobi, powiedzmy, można tam zarobić pieniądze. Tam jest taki motyw, że ten trzeci gość w finale coś tam, że jak się mu podłożyć, że on coś tam z nami gada i tak dalej, że, że nie ma pieniędzy i tak naprawdę to nie ma jak ten zapłacić, bo założył, że um, coś tam, coś tam było i musimy mu się podłożyć, żeby wtedy ten gość wyjdzie z więzienia czy coś takiego. No dobra. No i jeszcze sobie zapiszę tak na sam koniec. Tu jest kłykacz. O, w tym miejscu będzie siedział baranina później.
Tak?
Słyszałem już o próbach oswajania wiwern. Z reguły źle się kończyły.
Zwierzęta wyczuwają silną osobowość, Wiedźminie. <laughs> Moje dziewczynki wiedzą, kto jest panem.
Nie wątpię.
Najbardziej smakują im niewypłacalni dłużnicy i oszuści. Potrafią takiego męczyć przez kilka godzin. Najpierw wydziobują oczy, po kilku godzinach zostaje kilka pogruchotanych kosteczek.
Jeśli chodzi o dług...
Masz już pieniądze?
Trzymaj. Dwa tysiące orenów.
Tylko dwa tysiące. Kiedy Jaskier skamlał o pożyczkę, była mowa o odsetkach. Czekam już kurewsko długo na moje pieniądze i teraz musisz mi zwrócić odsetki.
Jakie odsetki?
Tysiąc orenów. Uważaj, stąpasz po kurewsko cienkim lodzie. Kiedy się załamie, ja będę na ciebie czekał na dnie.
Um.
Nie przeginaj pały, kłykacz. Umawialiśmy się na dwa tysiące.
Wiedźminie, czy wiesz, co to jest Nemezis? To wywarcie słusznej zemsty, którą w tym wypadku uosabia straszny skurwiel, czyli ja.
Mam jedną wadę. Reaguję agresją na skurwieli, którzy grożą mi i moim przyjaciołom.
Chłopcy, Wiedźmin chyba zaprosił was do walki. Jak z nim skończycie, przynieście go do piwnicy. Piwerny.
Nice. Takie rozwiązanie sprawy mi bardzo się podoba. No chodźcie. No dawaj, dawaj, dawaj. Szybciej. O, fuck. No tak, śmie- śmiesznie się dzieje. Nie mam tu... O kurwa, naprawdę? Lulz. Ej, Geralt jest tak cholernie słaby w tym momencie. To jest głupie. No ale właśnie takie zakończenie mi odpowiada i tak... Naprawdę, takie zakończenie mi się podoba. To znaczy, przyszedłem, umawiałem się tak, a tak i ma być. O nie, kombinowanie. No to nie, to sorry gościu, to cię zabiję. I tak też zrobimy. Tylko coś nie wyszło. Naprawdę, tutaj Wiedźmin Geralt jest, nie wiem, strasznie słaby w tym momencie. Hmm, sobie jebnąć ewentualnie heliksirek jakiś przed rozmową. Puszczyka. Zrobimy to samo.
Jeśli trzyma, jakie?
Masz tylko tysiąc.
Nie ma.
Kurwa, czemu go nie zaatakowałem? Luls. Nie ten miecz. Czekajcie. A, cholera, miałem nadzieję, że go zaatakuję w ten sposób. Cholera. E, co jest? Nice. Dobra, ten zabity. Ej, ale puśćcie mnie, tępe chuje. Naprawdę. Oni specjalnie to zrobili tak, żeby nie, nie można było tego kurwa ukończyć w ten sposób. Czyli w wiedźmiński sposób zapierdolić wszystkich.
Dobra. Tutaj się coś udało ciachnąć. Kędziorek, umieraj. Po kosteczkach i po gardełku. A tamten ciul mnie bije cały czas. No co za po prostu gnój. No. I tobie też dobranoc. Tylko kurde, teraz z wiwernami będę musiał walczyć. Trochę dupa. Dobra, ale pozabiłem. Wow, sto pięćdziesiąt orenów. sto pięćdziesiąt orenów. Schowaj to. Lekką maczugę też se wezmę. Brak miejsca. No to wyrzucimy. Gdzie tu jeszcze ktoś leży? sto pięćdziesiąt. Pochodnie to nie. Szafeczka. E. Temerski. Coś tu jeszcze jest? Wszyscy? Nikt więcej? Dobra, zaraz zejdziemy tam na dół. Zobacz. Eee, tego muszę się znowu iść przespać. No, jest trochę upierdliwe. Zapalacz pochodni. Takie zajebiste zajęcie. Gość, który chodzi i zapala pochodnie. Naprawdę świetnie. Mhm. Zabiłem wszystkich twoich ziomów, teraz zabiję jeszcze twojego szefa.
Witam pod misiem Tra...
Szukam mi... Powiedz mi coś.
Za... Kiedy czemu ciągnę?
Cholera, nie o to mi chodziło. Tylko o to. To się przespimy do rana. Do południa w sumie. Dobra. No i co? Idziemy
Nos mnie swędzi.
załatwić go. I to będzie tyle chyba. Jeżeli chodzi o spłacanie długów. Oprych. Kura. Masz. Pies, a masz z buta. Jak chodzić i kopać, jak w postalu na przykład. Ta, tam się tak dało. Quick save. Idziemy zawijać tych tam na dole. Idź tam, gin tam.
Cholera z nimi wszystkimi. Patrzcie, no po prostu nie mam jak... No umrę tutaj, bo nie mam jak ich załatwić. Ha! Umarłem, naprawdę. To jest tak słabe. Czy Wiedźmin jest tak słaby w tym momencie? Ej, w ogóle umarłem, a... No właśnie. Masakra, czekajcie chwilę. <clears throat> Tak sobie myślę, że mm, można by popróbować różnych znaków tak w ogóle tutaj. Bo ja zawsze tych tylko dwóch używałem. Igni Yard. Ale mamy jeszcze Quen, mamy jeszcze Axii i Yrden, więc możemy popróbować z nich korzystać. Yrden jest do przejmowania kontroli. Ciekawe, czy udałoby się przejąć kontrolę nad jedną z wiwern. A, dobra, nice. Czekajcie. Ja się zajmę... O cholera, nie o to mi chodziło. Ej, jebany Wiedźmin! Idź mi stąd. Śmie- świetnie, znaczy udało się przejąć kontrolę na, na sekundę dosłownie nad tą, tą wiwerną. Ale nie wiem, chciałem zaatakować kogoś i oczywiście zaatakowałem ją, zamiast kurwa tamtego tępego chuja. Poza tym Geralt się buguje non-stop, co jest po prostu bez sensu, totalnie bez sensu. I dlatego wygrać nie mogę w tym momencie. Śmiechowa sprawa zrobiona, dobra. Mm. Ale spróbujmy właśnie tak zacząć. No niech się biją. Nie wafel. Już się skończyło. Poza tym nie mam energii znowu. Idź mi stąd. Patrzcie, ej kurwa, to jest naprawdę głupotą. Totalną, jebaną głupotą. Jak wybierzemy złe zakończenie, ni chuj go nie możemy wykonać, bo oni są w chuj za silni. Geralt się buguje na jebanych schodach. Ja się wkurzę, wczytam i skończę ten, tą przygodę w inny sposób. Hmm. Hmm. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to próbować w ogóle. Nie mam pojęcia. Nic nie wiem. Eee, w ogóle to nawet nie mamy jak sobie eliksirów stworzyć, bym musieli gdzieś tam chodzić teraz, chociaż czekajcie, mamy rebis. Ale nie mamy... A nie, czekajcie, mamy rebis i witriol. Jakbym miał alkohol, to mógłbym zrobić sobie na przykład jaskółkę. No ale co ona mi da? Musiałbym mieć, kurde, z trzy dekokty, żeby, żeby sobie coś tutaj faktycznie móc zrobić w tym momencie. A dekoktów w ogóle nie mogę mieć w tym dodatku. Jak ładnie, kurtyzana. <laughs> Wcześniej to były po prostu dziwki, nie? Teraz nagle kurtyzana.
Eee, Boże święty, dobra, ale jakbyśmy złapali kelnerkę za pośladek. Dajmy jakiś alkohol mocny. Chtrz. Chtrz. Eee, tak, ty.
Szukam roz...
Tak?
Spać. Mm, eliksiry. Biała mewa. A co tutaj? Potrzebuję białą mewę mieć na to, tak? Cholera. Tu jest kółka. Aha, nie mamy jednego składnika. No świetnie. W ogóle nie mamy na nic składników. Super. To pojedę wampirom Sinfried. Puszczyk żonie łzy, co? Usuwa skutki opojenia alkoholowego. O, super. Nie wiedziałem, że coś takiego mam. A, no i się skończyły nam chyba składniki. No właśnie. Muszę teraz coś dokupić albo pozabijać jakieś potwory. No ale i tak mi nic nie dadzą te jaskółki. No, zasadniczo te jaskółki tak mi średnio coś dadzą tak naprawdę. To be honest. Z prostego względu.
Nos mnie swędzi.
Co ja? Z prostego względu oni szybciej mi ściągają życie, aniżeli ta jaskółka by coś mogła mi dawać. No ale okej, możemy ewentualnie sobie je zrobić i zobaczyć, czy wtedy będzie łatwiej. No ale kurwa, gdyby nie pierdolone schody, na których się Wiedźmin buguje, to może wyglądałoby to inaczej. Jebane wiwerny, które też gówno robią. Pozbieram sobie tu. Witriol mam, rebis mam jeden tylko. Natomiast przydałoby się coś z tym fioletowym. Posiadłość Verdena. No dawaj. No to właśnie później dopiero zakon był. Będzie. A, aloes pozbierałem. Czego chlejesz?
O,
Rebis. Eter. Tak, odkupię sobie to. To sobie odkupię. Hmm, zasadniczo mamy tylko jedno możemy zrobić, tak? Zajebiście. Zajebiście.
o co chodzi?
Jeszcze książkę ci mogę sprzedać. Eee. A zasadniczo to nie wiem co. Te kurczę, miałem cały czas wrażenie, że te eliksiry tutaj w pierwszej części to tak są, bo są, a tak generalnie tak, tak średnio coś robią.
No, będzie błoto. Będzie błotko, będzie błotko.
Podleje mi ogródek.
Super. Tu mamy to. Tutaj, o, to była roślina, o właśnie. Werbena, co ona daje? Kłeber albedo, no to chujnia trochę. Zobaczymy, co od niej kupimy. Tej na, na ryjki, czy jakiej tam. Tak. O, tu jest aeter. To ci mogę sprzedać. To mi daj za to. Nie aż tak dużo. Pięć wystarczy. Witriolu mamy. Rebis. Rebis mamy mało. No, to mi da rebis. Chociaż w sumie to i tak nie potrzebuję aż tyle, no ale ciul. Oczywiście nie mogę się tu prze... przekimać ani nic. Boże, i to jest jedyne miejsce, gdzie mogę iść, to do jebanego karczmarza. I tam dopiero możemy porobić te eliksiry. Kurde. <laughs> Tak chujowo. Tyle przegrać.
Szkoda dla was słów.
Przykro mi, nie? Ziomuś. Po prostu Geralt nic nigdy nie ma. To jest słabe właśnie w tych dodatkach, że oni, on nigdy nic nie ma. Nie wiem, jak zazwyczaj Wiedźmini robią, czy są opakowani tym wszystkimi tymi rzeczami, czy faktycznie mają pudełeczko, w którym mają tylko sześć eliksirów, jak na filmiku. No ale kurczę, już bez przesady, no. Że zawsze jestem z pięcioma bochenami chleba.
Roze...
Dobra. Dawaj to. Jaskółka. Jeszcze jedną sobie mogę zrobić. Puszczyka sobie mogę zrobić. Nawet, no jednie, jednego mogłem. Dobra. No i nic, no ale i tak tylko mogę jednego puszczyka i jedną jaskółkę naraz zużyć. I to jest wszystko, co mogę zrobić w kółku wygranej walce z tym tępym gnojem i tymi wiwernami na dole. Czyli po prostu zwiększyć regenerację energii i żywotności.
Spadaj! Bywaj.
Hm. Szkoda, że nie ma, nie ma chyba tego głosu jednak. Co, co Baranina. Baranina miał jakiś inny głos, na pewno nie taki. Bardziej jest zbliżony do tamtego gościa. Wow.
Zapiszemy jeszcze. Próbujemy. Wow, nie o to mi chodziło. A tu mnie chyba nie zaatakują. Właśnie, dlaczego ja nie wypiłem tego przed walką? Tego to chyba nie zrozumiem. No dawaj tego mi. Co mi to poszło? Czekajcie. Puszczyk, jaskółka. Dobra, jest, tak? Fuck. A... Czekajcie, jakbym tutaj rozgromił je w ten sposób? No po prostu ich spalę stąd i też będzie ok. Tylko puszczyk mi musi szybciej działać. Wow, jak mnie walnęło do tyłu. Wszystkie są na tym samym poziomie, jeżeli chodzi o manę. Gdybym tak... Nie, nie oswoi. No dawaj ją. Um, umrzyj. Wywarno. Niech płoną. Niech umierają. Nie można użyć w czasie walki. Co ty nie powiesz? Idzie tu. Może atakowanie go srebrnym mieczem to nie jest najlepszy pomysł. A nie mam teraz na to czasu. No, dawaj. Zadanie zakończone porażką. O nie, tak bardzo mi przykro. Teraz ja chcę moje dwa tysiące orenów dokładnie z powrotem. Tu jest jakieś biedoczysko, już ten nie żyje. Sobie go jadłem. Dobra, no i to by było na tyle. Jeżeli chodzi o ten dodatek, właśnie go kończymy. Idziemy tylko wyciągnąć pierdzielonego barda z tego, z więzienia i możemy iść w ciul. No i takie załatwianie sprawy jest, no, takie, takie mi się podoba. Umowa to umowa. Łamiesz prawa umowy, giń. Nie, niech, niech umiera, nie, niech umrze. Nie, jak to było? Niech, niech umiera? A nie, nie. Jako to Tivol coś tam. Niech ginie, o, niech ginie. A, dobra. Ta, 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 hej, Loszek. Hej, Makarena.
Geralt, miło, że wpadłeś odwiedzić swego cierpiącego przyjaciela.
Oj, strasznie cierpisz.
Załatwiłem sprawę z Kłykaczem. Musimy pilnie wyjechać z miasta.
Kamień spadł mi z serca. Dziękuję, Geralt. Szczerze mówiąc, nie uśmiechała mi się wizja śmierci w kałuży własnej krwi w jakimś ciemnym zaułku Wyzimy.
Potem opiszesz to w jakiejś balladzie. Teraz lepiej weź rzeczy i chodźmy stąd. Po drodze zahaczymy o łaźnię, bo strasznie śmierdzisz.
No i to jest koniec.
Po tej przygodzie przez dłuższy czas omijaliśmy Wyzimę. Miejsce Kłykacza zajął Jeremiasz Tryk, zwany Baraniną.
No.
Zamiast hodować wiwerny, zajął się handlem fisstechem. Ale to już inna historia.
Która już była opowiedziana. Dobra, no i to jest tyle, jeżeli chodzi o tą przygodę. Zobaczymy. Szczerze mówiąc, ostatnio zacząłem rozmyślać nad tymi pozostałymi przygodami i one nie mają wsparcia tego, tego dialogów chyba ponoć. Nie wiem dokładnie. Więc myślę, że jedno z nich spróbujemy rozegrać. Natomiast zobaczymy na, na ile, na ile ciekawe są. Jak już nie będą takie ciekawe, nie będzie tej magii, no to nie wiem, czy będę nagrywał je wszystkie, no ale przynajmniej te dwie nagrałem i pewnie jeszcze jedną, tak jak mówię, nagram. No i tymczasem żegnam się z wami, dzięki za oglądanie. Um, no i co, na koniec mogę powiedzieć, że oczywiście zachęcam was do lajkowania, subskrybowania i komentowania filmów, i subskrybowania mojego kanału, czy komentowania, lajkowania filmów. No i również e, lajkowania profilu na Facebooku, tam codziennie jest informacja o wszystkich, o wszystkich streamach, e, odcinkach, które się danego dnia pojawią, o której godzinie, z linkami i tak dalej, żebyście nie przegapili żadnego odcinka, ponieważ YouTube się rąbie i to strasznie i nie wyświetla e, wszystkich, wszystkich filmów. No i nic, no. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.